Wszechmogący Panie, przed Twoją świętą obecnością kłaniamy się z sercami pełnymi wdzięczności i duszami spra Twojego boskiego przewodnictwa. Poznajemy, o Boże, wielkość Twojej mocy, która podtrzymuje niebiosa i ziemię, oraz głębię Twojej mądrości, która kieruje naszym życiem przez wzburzone morza i ciemne doliny. W chwilach nieszczęścia, gdy życiowe burze wydają się nie do pokonania, a na naszych barkach ciąży ciężar rozpaczy, w sile naszej wiary w Ciebie znajdujemy bezpieczne schronienie. Wiara w Twoją dobroć i Twój doskonały plan dla naszego życia jest kotwicą, która trzyma nas mocno przed falami niepewności i strachu. Nauczyłeś nas, Panie, że wiara nie polega po prostu na wierze, że możesz wszystko, ale na zaufaniu, że niezależnie od tego, co nas spotka, jesteś z nami i prowadzisz nas swoją współczującą ręką. To w ufnym oddaniu Ci naszego życia odkrywamy prawdziwą wolność, wolność życia poza ograniczeniami strachu, dumy i wątpliwości. Prosimy Cię, Ojcze Niebieski, abyś dzień po dniu umacniał naszą wiarę. Obyśmy postrzegali każde wyzwanie jako okazję do bycia świadkiem Twojej wierności i Twojej opatrzności. Pomóż nam pamiętać, że nawet wtedy, gdy nie widzimy ścieżki przed sobą, jesteś z nami, oświetlając naszą drogę światłem swojej obecności. Obyśmy zawsze pamiętali, że wiara w Ciebie jest kluczem do przezwyciężenia przeciwności losu, gdyż nie ma przeszkody tak wielkiej, której nie dałoby się pokonać z Twoją pomocą. Abyśmy w każdym momencie naszej podróży mogli ufać Twojej sile, a nie własnej, wiedząc, że jeśli będziemy patrzeć na Ciebie, poprowadzisz nas do bezpiecznych przystani. Z pokornym sercem dziękujemy Ci, Panie, za Twoją nieustanną obecność w naszym życiu, za Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, i za Twoją obietnicę, że nigdy nas nie opuścisz i nie porzucisz. Obyśmy postępowali wiarą, a nie widzeniem, całkowicie ufając Twojej wiecznej miłości i Twojemu niezawodnemu przewodnictwu.
Ojcze Niebieski, podążając drogą życia, często znajdujemy się w nieznanym krajobrazie, gdzie każdy krok naprzód jest aktem odważnej wiary, a każdy oddech cichym szeptem nadziei w Twoją miłość i ochronę. Na tej ścieżce, Panie, wiele razy nasze stopy potykają się o kamienie nieoczekiwanych wyzwań, a nasze oczy ledwo dostrzegają ścieżkę przed sobą, spowitą mgłą niepewności. Ale to w Twojej nieskończonej mądrości znajdujemy wskazówki, których potrzebujemy, ponieważ jesteś latarnią, która oświetla naszą ścieżkę, nawet w najciemniejszych chwilach. Uznajemy, o Boże, że droga życia jest pełna piękna i cudów, a także prób i udręk. Wiemy jednak, że każdy krok z wiarą jest krokiem bliżej Ciebie, a każdy oddech nadziei przypomina o Twojej nieustannej obecności przy nas. Na stromych szlakach uczysz nas wytrwałości, w ciemnych dolinach pewność siebie i w krajobrazach spustoszenia, aby odnaleźć piękno w prostocie Twojego stworzenia. W każdym momencie naszej drogi, Panie, naucz nas zachowywać serce w wierze, wiedząc, że pod Twoją ręką nie ma drogi tak trudnej, której nie dałoby się pokonać. Prosimy, ukochany Ojcze, abyś dał nam odwagę stawienia czoła nieznanemu w duchu niezachwianej ufności wobec Ciebie. Obyśmy kroczyli z pewnością, że choć nie znamy każdego objazdu i przeszkody na naszej drodze, Ty je znasz, a Twoje widzenie jest doskonałe. Niech z każdym nowym świtem nasz duch będzie odnawiany nadzieją, że niezależnie od tego, co przyniesie dzień, Twoja łaska wystarczy, aby nas podtrzymać. Abyśmy wieczorem mogli odpocząć w spokoju, wiedząc, że byłeś z nami na każdym kroku, przemieniając każde wyzwanie w szansę na rozwój, a każdą chwilę zwątpienia w świadectwo Twojej wierności. Zatem z sercami pełnymi wdzięczności i duszami wzmocnionymi wiarą idziemy naprzód, przyjmując piękno i lekcje, jakie niesie dla nas każdy nowy etap tej podróży, zawsze świadomi Twojego pełnego miłości przewodnictwa i wiecznego wsparcia.
Kochający Ojcze, przed Twoją wielkość i miłosierdzie pokornie podchodzimy, wnosząc do naszych serc wewnętrzne wyzwania, które często nas dręczą. W chwilach ciszy nasze dusze często nawiedzają wątpliwości, lęki i niepewność, które szepczą słowa zniechęcenia i sprawiają, że kwestionujemy naszą drogę, nasz cel, a czasem nawet naszą wiarę. Ale to właśnie w takich chwilach, Panie, Twoja obecność staje się jeszcze bardziej namacalna, jak kotwica pośród wewnętrznych burz, z którymi się mierzymy. Nauczyłeś nas, że nawet gdy fale niepewności grożą, że nas przytłoczą, Twoja ręka jest zawsze wyciągnięta, Twój głos zawsze do nas woła, a Twoja miłość jest stała, która nigdy się nie zmienia. Prosimy Cię, Boże, pomóż nam rozpoznać głęboką prawdę Twojej obecności w naszym życiu, szczególnie w czasach, gdy droga przed nami wydaje się zasłonięta chmurami zwątpienia. Obyśmy w każdym wewnętrznym wyzwaniu widzieli okazję, aby jeszcze bardziej zwrócić się do Ciebie, szukając w Twojej mądrości, Twoim słowie i Twoim przewodnictwie światła, które rozproszy otaczającą nas ciemność. Niech Twoja prawda będzie dla nas przewodnikiem i oświeci naszą drogę boską jasnością. Niech Twoje światło będzie siłą, która rozwieje wszelki strach, odsłaniając na każdym kroku pewność, że z Tobą jesteśmy więcej niż zwycięzcami. Niech Twoja obecność przypomina nam, że nie idziemy sami, nawet gdy podróż wydaje się samotna, bo Ty jesteś z nami, niosąc nas w swoich ramionach, gdy kończą nam się siły. Panie, w Twojej nieskończonej dobroci udziel nam łaski zaakceptowania naszych słabości w ramach naszego duchowego wzrostu. Pomóż nam zrozumieć, że nasze wewnętrzne zmagania nie są oznaką słabości, ale zaproszeniem, abyśmy jeszcze bardziej zbliżyli się do Ciebie, ufając, że Twoja siła doskonali się w naszej słabości.
Obyśmy zawsze pamiętali, że nawet w najgłębszych dolinach zwątpienia i strachu Twoja ręka nas prowadzi, a Twój głos pociesza, szepcząc prawdy, które karmią naszą wiarę i wzmacniają naszego ducha. Niech pewność Twojej obecności i wsparcia będzie fundamentem, na którym budujemy nasze życie, światłem, które prowadzi nas przez ciemność i siłą, która niesie nas do przodu, pomimo wszelkich wyzwań. Prosimy o odwagę w stawianiu czoła lękom, mądrość w rozeznawaniu Twojej woli i siłę, aby iść naprzód, nawet gdy droga wydaje się niepewna. Niech pewność Twojej obecności będzie światłem oświetlającym naszą drogę, skałą, na której budujemy nasze istnienie i odwiecznym źródłem nadziei, która zachęca nas do dalszego działania. Błogosław, Panie, każdą osobę, która szuka u Ciebie schronienia i przewodnictwa. Niech odnajdą w Twoim słowie prawdę, która wyzwala, w Twojej miłości spokój, który uspokaja, a w Twojej woli cel, który nadaje sens życiu. Niech nasza podróż będzie żywym świadectwem Twojej dobroci i miłosierdzia, zachęcającym innych do szukania Ciebie szczerym sercem. Z wiarą i ufnością oddajemy nasze życie w Twoje ręce, pewni, że z Tobą u naszego boku sprostamy każdemu wyzwaniu. Obyśmy żyli w sposób, który odzwierciedla Twoje światło na tym świecie, niosąc miłość, nadzieję i pocieszenie każdemu, kto stanie na naszej drodze. W imię Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela i Odkupiciela, modlimy się i dziękujemy za Twoją wieczną wierność i miłość. Amen.